Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Artem, a dzisiaj ze mną jest Świnia. I dzisiaj pokażę wam, jak zrobić komendą licznik śmierci w Minecraft. Myślę, że każdy by chciał taki licznik śmierci, ponieważ jest to jak najbardziej przydatne i fajne. 10 łapek w górę, to odblokujecie kolejny odcinek z poradników. Możecie też napisać, jakie kolejne serie chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Ja oczywiście postaram się to zrobić. Możecie też pisać porady w komentarzach, co mogę zmienić w swoich filmach albo czy coś. I na pewno postaram się też to zmienić. I chciałbym Wam podziękować za aktywność pod ostatnim odcinkiem, ponieważ przyszło mi naprawdę bardzo dużo subów. Dwa razy więcej. Naprawdę dużo wyświetleń wbiliście, ponad 30. Nie spodziewałem się takiej aktywności. No i oczywiście jest 10 łapek w górę, także jest kolejny odcinek. Tak więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Tak więc zaczynamy sobie od wpisania komendy scoreboard, objectives, add i dajemy sobie, jak chcemy, żeby nasz licznik śmierci się nazywał. Ja chcę, żeby on się nazywał oczywiście Artem, ponieważ jest to mój nick, i dajemy sobie DeadCount. Enter i dajemy sobie znowu slash scoreboard objectives set display sidebar i dajemy sobie znowu nazwę z tej samej litery, żeby oczywiście zadziałało. I teraz jak sobie tylko umrzemy, to mamy tutaj z boku ekranu widoczny właśnie licznik śmierci. Wyjdę sobie z serwera, żeby nie było. Wejdę jeszcze raz. No i jak widać, nasz licznik śmierci nadal jest. Nadal sobie, jak będziemy umierać, on będzie nam cały czas działał. No i myślę, że jest to jak najbardziej fajne, tak więc dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Im szybciej wbijecie 10 tysięcy, 10, przepraszam, 10 łapek w górę, to szybciej odblokujecie kolejny odcinek z Minecrafta na moim kanale z poradników. Tak więc dziękuję Wam wszystkim za oglądanie, do zobaczenia, do usłyszenia, no i pa pa!